Hej, Xawix poszedł nakarmić pieska, koszę jego pole, bo się tak umówiliśmy, że ja mu pomogę skosić 17, potem on mi pomoże skosić 13 i potem razem wykosimy nasze ziemnioki. Więc kosimy mu to pole.
Halo?
Hajo!
Wiesz co, to dłużej zajmie.
No to trudno, ale odcinek się już nagrywa i ja już koszę.
Aha.
A tam jest przyczepa, widzowie, żeby się sypać. Nie wiem, czy ją widzicie. O, tak wam kabinę pokażę. O, tam jest, tam jest. Możliwe, że zauważyliście ją szybciej niż ja. Header pięknie bierze ten bub. Na ten napis soja, nie patrzcie, to jest bub. Tak jak kiedyś nawet zrobię takie dyskretne subskrybuj. Subskrybuj. Ja nie będę ukrywał, że chcę suby. Bo ja lubię suby, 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 suby. Dobra, widzowie, kosimy, kosimy, kosimy. No sorry, że tak się mało odzywam. Ale jedziemy, jedziemy, jedziemy. To nie było specjalne. Śmietniczku z moich spod nóg pozdrów ich. Ale piękna ruska ta Niwia. Hnba! Hnbo. Ck5. O. Tona w zbiorniku. Tona, tona w zbiorniku. Patrzcie, widzowie. <laughs> Tak się kosi. <laughs> A ja sobie popatrzę w katalogu trochę Niwa. Bo w sumie to jej w katalogu już nie ma. Miałem taki stary, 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 stary katalog. O, to jest ta Niwa moja. Mnie ciekawi coś, czy tu jest coś takiego, było coś takiego jak sieczkarnia może? O, tu jest na header. Aha, nie da się mieć. O cholera! To chyba nie był dobry pomysł. Cholera. Sobie to nie był ani trochę dobry pomysł.
Halo? I też witam serdecznie.
Halo, halo.
I też witam serdecznie.
3 minuty spóźnienia.
No ja wiem, że spóźnienie. Ale nic nie poradzę. Musiałem dać pieskowi jeść.
Nie pytaj, co tu się działo na tym polu przed chwilą.
Co?
<laughs> No, pokazywałem widzom niwę w katalogu i trochę mnie zniosło. Ja jadę pierwszy.
<laughs> To jedź.
Ci, co mają większego headera, to jadą pierwsi.
Co ty takie omijaki robisz? Nie rób mi omijaków. Teraz ja sobie robię.
<laughs> Bo ja nie umiem kosić soi. Znaczy bubu. Nie umiem kosić bubu. Ja tylko rzepak umiem.
To się tak samo. I co, dobrze sypie?
No zaraz 2 tony. No i już prawie pół pola ja wykosiłem.
Aha. No ale to drogi jest przynajmniej.
Rzepak lepszy. Rzepakoholik!
No tak.
Dobra, to ja tutaj sobie oblewa pojadę.
Mi się bizon ubabrał. Mi się tak bizon ubabrał.
A moja niwa jest czysta. O, mijamy się. Zobaczymy, czy trąbnie do mnie. A ty masz dźwięki w farmingu?
Tak.
A trąbnąłeś do mnie?
Tak.
To dobrze.
Dobra, a skosisz ten ostatni pasek, czy nie dasz rady?
Dobra, ale ty musisz przyjechać zaraz kosić mój rzepak. Albo nie dawaj, jedź, ty, bo jedziemy w jednym momencie i tak się fajnie zdarzymy, ale wyhamujemy w ostatniej milisekundzie.
Dobra. Dobra, na sąsiada pole tutaj. O tak.
Co masz do mojego pola, ja się pytam.
Ale co?
Co masz do mojego pola?
No nic, na ten, tymi, ten.
A jaki masz kultywator?
Nie wiem, taki sam jak ty masz, ten największy, 4-metrowy.
Nie.
Popraw te omijaki. Ty, ja będę miał z tego pola pełny zbiornik.
Co?
Prawie będę miał pełny zbiornik.
A ile tam jest minut odcinka?
6, 6, 6 i tak dalej.
Aha.
Na które mam się sypać? Ej, ja się mogę tam wysypać? To gdzie ty się wysypiesz, to mnie nie obchodzi. Bo ci się na ziemię wysypię.
Ale co?
Bubl.
Czemu?
Ja się wyciszam.
Dobra, a czemu?
Toaleta.
Co? Aha, dobra. Dobra, widzowie, jak mnie słyszycie, to się cieszę. I jadę na jego pole. Może mnie nawet widzicie. <laughs> Nie no, widzicie. <laughs> Głupie pytanie. I jedziemy sobie na pole. Na jego. Oczywiście nie będę kradnął. Nie jestem taki. Więc to. Następny odcinek to będzie wykopki, to będą. I się cieszę z tym bardzo super. Bo ziemniaki to fajna akcja. Oj, ale mnie tu rzuca na tych dziurach. Choć pewnie mnie nie słyszycie, a to nie wiem.
Co żeś robił, jak mnie nie było? Co żeś robił, jak mnie nie było złego na moim kanale?
Ale siadłem nisko.
Co robiłeś, jak mnie nie było na moim kanale? Ja się pytam. Aha, jestem wyciszony na Discordzie. Co robiłeś na moim kanale, jak mnie nie było?
Dobra, kosimy sobie. Gadałem z widzami.
O czym? Mam nadzieję, że nie o takich rzeczach, za którymi ściągnął film.
Nie. Nie.
Jesteś pewien?
Tak, jestem pewien. I już koszę twoje pole.
Zauważyłem.
Kosimy obok siebie. Więc tym jak dokończysz pole, no to będziesz, znaczy jak skończysz ten pasek, to będziesz musiał poczekać.
No tak. Czemu ci tak sypie?
No bo ja mam dwa razy nawiezione i opryskane.
Aha. Ale mi pszenica dobrze sypła, a nie nawoziłem. Nie no, nawoziłem.
No bo pszenica zawsze dobrze sypie.
<clears throat> Nie, nawet tony do końca nie będę miał.
Jaka cena rzepaku? 1300, no mi to pasuje.
Ja nawet tony do końca nie będę miał.
No ale to jeden przejazd. No możesz sobie poprzeczniaki zrobić, jak ja będę do ciebie jechał.
No, ja... No w tym momencie mam 800 kilogramów.
600 kilogramów.
Co?
Ja mam 600. 700. 723. Ja wjeżdżam pierwszy, okej? Czy drugi mam wjechać?
No to drugi.
Ty, no na dwa kombajny to pójdzie to pole raz chwila, prawda?
Kurna, co ty robisz?
10 minut na OBS-ie. Poczekaj chwilę, jak pojedziesz. No jedź.
No tylko, że nie chciałem omijaka robić. Jestem dobrym kolegą.
To nie rób. Jedź. Każdy. Ty, bo ja cię doganiam, zapomniałem o tym.
No to na 8 ustaw.
Tempomat? Jaki no tempomat? Nawet w Niwie nie mam. Pedałem mogę wyczuć, żeby tyle jechać.
Ja mam tempomat. Sąsiad, piłeś coś?
Nie.
Na pewno nie? To co tak krzywo kosisz?
No ale... No nic nie piłem.
Na pewno.
No jest takie pyszne.
Co?
No jest takie piwo, nic. Ja je mam tu w Niwie, o tu jest widzowie. Ja je popijam. Ach.
Dobrze się czujesz? Chyba nie.
Cholipa już całe wydoiłem.
Jasiek.
No.
Jest takie pytanie. Będziesz miał Farminga 22?
Jak zarobię.
<laughs>
Jestem nie mam 18 lat, nie mogę legalnie pracować.
Nie.
Nie zarobię.
Ale będziesz miał, tak?
Kiedyś. Jak stanieję. Gdzie mi się tu wcinasz?
Nie!
<laughs> Dobra, chcesz to szybko skosić? To mnie puść. Masz górala i mnie puść.
Masz talara i mnie puść.
Nie, górala.
Talara.
To ja czemu usłyszałem górala?
Bo jesteś upośledzony.
Ty też.
Nie.
No tak, ile masz minut?
Ty bardziej.
Ile masz minut na OBS-ie, a nie?
12 tysięcy.
Mało. Ale wie...
12 tysięcy minut?
Dobra, to ty skosisz tu za jednym razem, no nie?
Nie no, razem skosimy.
No ale tu już jeden pasek został, to ty skosisz.
Nie no, razem skosimy. Ile masz rzepaku w zbiorniku?
2 tony.
Też mam 2 tony. Czyli na chwilę obecną mielibyśmy każde 3 tony, bo jeszcze wcześniej miałem tutaj, przyjechałem 2 razy i poprzeczniaka jednego zrobiłem. Wtedy miałem 2, czyli chwilowo mamy 6 ton z tego pola.
Możliwość.
No nie skoszę tego tutaj na raz. Bo będą omijaki, to będziesz musiał jechać i je poprawiać. Za mną, okej?
Nie, dobra, to ja już taki mały paseczek zacznę kosić.
No nie, jakby ja się wkoszę i ty będziesz robił to. No ja pierwszy, ja pierwszy, mordo, ja pierwszy. Jakby ja będę kosił tak, będę próbował tyle, ile będę mógł headerem. I wtedy zobaczymy tyle, ile mi będzie zostawało, ty będziesz musiał to poprawić, okej?
Mhm.
Tylko ja będę jechał tu 10 już.
A to skończymy kosić raczej.
Tak, na tym odcineczku, tylko no, kolejny będzie trzeba zaraz robić wykopek.
No tak, ziemniaczki pójdą. Ja sobie powiększę od razu pole, jak skoszę, bo chciałbym. Dobra, to już ty skosisz sam, no nie?
Tak, ale zobacz, bo tu mogę... No weź poproś tego omijaka, te dwa omijaki może.
Ty, a ty poprawiałeś na moim polu? Mogę tego tylko poprawić.
Myślałem, że tego też mi poprawisz. Dobra, i na jedną cholipka, żeby mi stknęło. Dobra, stknęło.
Ale sypać na tą mniejszą, czy na tą większą?
Na większą spróbujmy.
Ja bym na mniejszą, że zapełnił.
No, nie no, dawaj na większą.
Ile masz w zbiorniku?
No pełny był.
Twój? A do ciebie ile wejdzie?
No. Do mnie wchodzi 2 tony 540.
A, no nie 3, czyli tobie zostanie albo mi 500 kilo. Albo mniej.
Nie, to się zmieści na tą całą przyczepę. Chyba. Czy nie?
No właśnie chyba.
Już wysypałeś?
No.
Aha. A ja sypię wolniej, bo mój bizon sypie wolniej ogólnie. O, ogółem?
Dobra. Ja już będę na gospodarstwo jechał.
To jedź.
I tam się do wykopek szykował. To co najpierw u mnie wykopiemy na twoim odcinku.
No ale to zobacz, ale to już chyba powinieneś kończyć odcinek, ja już tak myślę.
No, żegnajcie już, widzowie.
Pa, pa.